Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia 26 czerwca 2025 roku. Po 835 Rozporządzenie Ministra Rolnictwa i Rozwoju Wsi punkt 1 z dnia 25 czerwca 2025 roku. Zmieniające rozporządzenie w sprawie szczegółowych warunków i trybu przyznawania oraz wypłaty pomocy finansowej na operacje typu rozwój przedsiębiorczości myślnik rozwój usług związanych z rolnictwem i leśnictwem w ramach poddziałania wsparcie inwestycji w tworzenie i rozwój działalności pozarolniczej objętego Programem Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata myślnik na podstawie artykułu 45 ustawy 1 punktu 1 ustawy z dnia 20 lutego 2015 roku o wspieraniu rozwoju obszarów wiejskich z udziałem środków Europejskiego Funduszu Rolnego na rzecz rozwoju obszarów wiejskich w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata myślnik Dziennik Ustaw z 2023 roku. Pozycja punkt 8 zarządza się, co następuje, paragraf punkt 1 w rozporządzeniu Ministra Rolnictwa i Rozwoju Wsi z dnia 23 października 2015 roku w sprawie szczegółowych warunków i trybu przyznawania oraz wypłaty pomocy finansowej na operacje typu rozwój przedsiębiorczości myślnik rozwój usług związanych z rolnictwem i leśnictwem w ramach poddziałania wsparcie inwestycji w tworzenie i rozwój działalności pozarolniczej objętego Programem Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata myślnik Dziennik Ustaw pozycja spóźń. Punkt drugi wprowadza się następujące zmiany. Punkt 1 paragraf 5 w ustawie 2 w punktu 3 części wspólnej i w ustawie 4 w punktu 1 w lit. Oraz w paragraf A wyrazy czerwca zastępuje się wyrazami września. Punkt drugi po paragraf A dodaje się paragraf w brzmieniu. Paragraf. W przypadku operacji objętej wnioskiem o przyznanie pomocy złożonym w naborze wniosków o przyznanie pomocy przeprowadzonym przed 2023 roku. Punkt pierwszy. Zakończenie realizacji operacji i złożenie wniosku o płatność końcową może nastąpić nie później niż w terminie a 12 miesięcy od dnia zawarcia umowy myślnik w przypadku operacji realizowanej w jednym etapie, 24 miesiące od dnia zawarcia umowy myślnik w przypadku operacji realizowanej w dwóch etapach, 36 miesięcy od dnia zawarcia umowy myślnik w przypadku operacji obejmującej inwestycje polegające na nabyciu rzeczy będących przedmiotem leasingu myślnik, lecz nie później niż do dnia 1 września 2025 roku. Punkt drugi. Warunek wypłaty środków finansowych z tytułu pomocy, o którym mowa w paragraf 24 ustawy 1 punktu, uznaje się za spełniony, jeżeli beneficjent zrealizował operację lub jej etap, w tym poniósł związane z tym koszty, zgodnie z warunkami określonymi w rozporządzeniu i w umowie oraz określonymi w innych przepisach dotyczących inwestycji objętych operacją, w terminie a 12 miesięcy od dnia zawarcia umowy myślnik w przypadku operacji realizowanej w jednym etapie. Punkt pierwszy. Minister Rolnictwa i Rozwoju Wsi kieruje działem administracji rządowej myślnik rozwoju wsi na podstawie paragraf 1 ustawy 2.2 rozporządzenia Prezesa Rady Ministrów z dnia 18 grudnia 2023 roku. W sprawie szczegółowego zakresu działania Ministra Rolnictwa i Rozwoju Wsi Dziennik Ustaw pozycja punkt 6. Punkt drugi. Zmiany wymienionego rozporządzenia zostały ogłoszone w Dziennik Ustaw z 2016 roku. Pozycja z 2017 roku.
Pozycja z 2019 roku. Pozycja z 2020 roku. Pozycja z 2022 roku. Pozycja 1317 oraz z 2024 roku. Pozycja punkt szósty Dziennik Ustaw myślnik 2 myślnik POS. 835. 24 miesięcy od dnia zawarcia umowy myślnik w przypadku operacji realizowanej w dwóch etapach. 36 miesięcy od dnia zawarcia umowy myślnik w przypadku operacji obejmującej inwestycje polegające na nabyciu rzeczy będących przedmiotem leasingu myślnik, lecz nie później niż do dnia 1 września 2025 roku. O. Paragraf punkt 2 Rozporządzenie wchodzi w życie z dniem następującym po dniu ogłoszenia. Minister Rolnictwa i Rozwoju Wsi S. Krajewski.